No dobra, to pora zobaczyć efekty redukcji. O nie, plus 2 kilo? Ej, słuchaj, zacząłem redukcję i mam plus 2 kilo więcej. No i wtedy mówię mu, nigdy nie schudniesz, grubasie. Ha? Nie, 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 czekaj, czekaj, bo gadam przez telefon z Ifymem. A, okej, już myślałem, że o mnie mówisz. I co gada, powiedz. A, że zacząłeś redukcję i przytyłeś 2 kilo. Siemano, it's your film chef. Jak widzisz po tytule, lecimy sobie dzisiaj z nietypowym wyzwaniem, którego dawno nie było na moim kanale, czyli jemy sobie co? Pizzę na czas. Pizza to jest moje ulubione danie, jedzenie na czas. Kiedyś to robiłem często, teraz tyle mniej, ale fajnie sobie odtworzyć to i jak widzisz, jest gość na kanale i wiesz co to jest?
Cześć, tu Maksym i kanał iifym Chef.
<laughs> Jest Maksym, czyku, po takiej przerwie. Kiedy my ostatnio mieliśmy jakiś wspólny film?
7 miesięcy temu coś wpadło na kanał.
No? Robiliśmy coś, czekaj, co my robiliśmy? Chyba z tego co kojarzę,
Ostre KFC pod pałacem.
pod Pałacem Kultury, no. KFC było, a u mnie robiliśmy McDonalda ostrego też?
Coś było.
Coś takiego, a my mamy już ze sobą naprawdę kupę filmów, bo mamy i tą maksymalną pizzę robiliśmy.
Chyba Maxa. Frytki?
O kurde, nie wspominam tego miło, ale było to też.
Frytki barbecue.
Dużo filmów, więc...
Pizzę na pewno tą długą, co pamiętasz, jedliśmy.
No. Proponuję ci tak, wbijmy tutaj 10 tysięcy polubień, to lecimy od razu kolejny odcinek z Maksymem.
Od razu wpada do Warszawy i nagrywamy, bo to widzicie.
Robimy, robimy, a ja chcę ci coś zapowiedzieć, bo nie wiem czy wiecie, ale kanał Maksymalnie ostatnio był troszeczkę wyciszony.
Ja od 7 miesięcy nic.
Powiedz, co tu będzie?
Zagrywka taktyczna. Słuchajcie, postanowiłem, że przez najbliższy tydzień po prostu się myć nie będę.
Nie będzie się mył, <laughs> ziomek, cześć. Na szczęście tutaj wbił w pierwszy dzień, nie? Więc jeszcze jest okej.
Tak, dzisiaj zacząłem.
Jeszcze jest okej. Możecie wpadać do Maksyma na kanał, ponieważ on robi reaktywację kanału maksymalnie.
2-0, można powiedzieć. Sezon drugi.
Wpadajcie do Maksyma po tym odcinku, a tymczasem my zaczynamy robić pizzę. Mamy tutaj przygotowane już ciasto, wyrasta nam. Sprawdźmy sobie wagowo, czy te kawałki będą się zgadzać. Tu mamy 426 gramów, o to ten trochę taki, a ten zobaczymy ile ma. 432, no to trzeba mu skubnąć trochę. O, i teraz jest git. Dobra, więc ciasto już wyrasta, przykrywamy, dajemy nad lodówkę, bo tam jest zawsze najcieplej. No i widzimy się za chwilę. Dobra, więc patrz to, tak wygląda wyrośnięte ciasto, no wyrosło pięknie. Nagrzany piekarnik na 300 stopni. Zaraz wkładamy pizzorki, jestem ciekaw jak to będzie smakować. Jesteś gotów? No, to już pomaga mi obierać wszystko elegancko, żeby sprawnie wszystko szło.
Głodny jestem.
Widzimy się przy stole i pokazuję ci, jakie pizzorki mamy, a będą naprawdę mega pyszne. No i pamiętaj o kanale iifym Gotuje, to masz m.in. przepis na taką pizzę, więc wpadaj to obczaić. Tu jest spec od krojenia pieczarek. <laughs> Jakiego dytka zrobił, ty.
Zobacz teraz.
Ej, a weź chwyć tak, to wygląda jak główka czosnku. Dawaj znać, czy według ciebie to wygląda też tak. Tu już rozwałkowałem ciasto ręcznie, oczywiście wszystko robione, zaraz będziemy nakładać. Z czym robimy tę pizzę? Z serem? Tylko z szynką, czy z czym jeszcze?
Ser, pieczarki i szynka.
Dobra, czyli mamy pieczarki, mamy ser, dałem jakąś szynkę.
Ja chyba jeszcze ostrego sosu sobie dowalę.
Ty, a są takie patenty, że im więcej wodnych składników dasz na pizzę, tym lepiej, nie? Bo później łatwiej się je.
Tym jest bardziej ciapata.
Ej, ja ci powiem, że chyba nie jadłem na czas, nie wiem od kiedy. Od tego odcinka, więc pewnie ci wstawię. Jeżeli nie wstawiłem, to napisz od jakiego odcinka nie jadłem, bo jestem ciekaw. Jeżeli nie wstawiłem. Dobra, więc ogólnie mała poprawka, bo tutaj mówiłem, że nie jadłem już długo na czas, ale to chodziło o to, że ten odcinek nagrywałem przed tym, który 2 dni temu został, czy tam 3 dni temu opublikowany na kanale. Więc no w sumie patrząc z perspektywy wrzucania odcinków, no to jakby odcinek po odcinku jem na czas, ale tu chodziło o to, że ten odcinek był pierwszy. No tylko tyle. To ja wracam do montowania filmu, bo ziomek właśnie go dla ciebie sklejam. Dziwna sytuacja, że w ogóle w trakcie odcinku to robię. No dobra, to co, wracam. <laughs> Dajemy mozzarelli. Chcesz dużo sera, czy nie? Będzie twoja pizza.
Dużo.
Tak?
Mam dużo jedzenia.
A ciekawe, czy ilość sera wpływa, że łatwiej się, czy gorzej? Się wydaje, że łatwiej, bo sery, wiesz...
A ciągnie ci się, jak zacznie ci się kleić w buzi.
No nie, ale zobacz, jak masz suche ciasto, to jest za sucho, a jak masz takie serowe, natłuszczone ciasto, to ci łatwiej może, oj widzisz, to ci łatwiej może przejść to, czaisz?
Jak jest za sucho, to wiesz, co trzeba zrobić.
Popić. <laughs> Za to by cię z restauracji wypierdzielili <laughs> za te takie pydy.
<laughs> Pieczarki.
A to ci dam, proszę bardzo.
Za ketchup na spodzie.
<laughs> No to też racja, no.
<laughs>
Podałem ketchup na spodzie, no i powiem ci, że prawdziwy Włoch by płakał. Chcesz tak, salami?
Poproszę.
Dobra. Dużo, mało?
Dużo. No przecież przyjechałem tu jeść.
Dużo, a głodny, głodny.
Głodny chuj jestem.
Przyjechał, nie kąpie się, to chociaż musi zjeść. <laughs>
Pana gram reklamę.
O, człowieku, ty chyba nagrywałeś reklamówki do McDonald'sa.
Do Shopee.
<laughs> Do Shopee. Pięknym, gładkim ruchem teraz ci pokażę, jak to się robi w profesjonalnej i filmowskiej pizzerii. O, jeździ. Patrz, tu, cyk. Cześć, jak poszło ładnie, normalnie. Jak nie wyjdzie z YouTube'em, otwieram pizzerię.
Pizzeria u iifym Szefa.
Dawaj znać, czy byś chciał kiedyś pizzerię u szefa.
Ja wpadam.
Dobra.
Ja wpadam i jem pierwszy.
Widzimy się przy stole, ziomek, będzie głodno.
iifym Chef.
Dobra, więc patrz to, taka pizka. Przekładamy, o, Maksym to jest farciarz. <laughs> A ja też będę taką miał zaraz. Dobra, więc zróbmy ASMR pizzy, uwaga, patrz to, czy jest chrupka? Jest, ładna. Ale kurde, pizzorkę zrobiłem, no człowieku. Z drugą pizzą cię nie zanudzam, przechodzimy do stołu i widzimy się na challenge'u. Dobra, więc patrz to, tak się prezentuje pizza Maksyma. Jest Maksym, a tam wkleja.
Jestem ja.
I nasz odcinek, cześć to, puściliśmy sobie w tle nasz pierwszy... To nie był pierwszy wspólny, to maksymalna pizza to jest.
Nie, to nie był pierwszy. To jest maksymalna pizza, to jak miałeś jeszcze dłuższy stół.
No, a to jest ten sam stół, tylko skrócony, cześć. A tu moja pizza. Ja mam z pieczarkami oraz z szynką. Maksym ma z pieczarkami oraz salami. Tu jest czas, tu są napoje, każdy ma szklankę wody i Pepsi. I tu jest Maksym z telefonem. Dobra, poszło.
It's your iifym chef.
It's your Maksym chef.
Pod kasą mam kawę.
Dobra, jesteśmy już tutaj.
Zdejmę zegar.
Stresuję, a sikor, drogi sikor.
Zdejmę zegar, bo keczupem ubrudzę.
O, pokaż, gdzie odkładasz, to <laughs> zaraz.
Jaki złom.
Dobra, więc co? Mamy całą pizzę, ona jest taka, to jest chyba dobra 30, nie? To 32.
Tak, mam 30, 32, no. Lata.
32, na wicie.
<laughs>
Tak, nie pamiętam, jaki jest rekord pizzy, wiem, że chyba około 2 minut, to jest taki już dobry czas. Dobry czas.
Bardzo dawno nie jadłem nic szybko.
No ja też. Dawno tego nie robiłem, a to ma wpływ. Ja zauważyłem, że im częściej się praktykuje takie challenge, tym później na bieżąco jesteś lepszy w tym, no.
No tak, tak, oczywiście.
A jak teraz jest dużo przerwy...
No to ja też zauważyłem, jak my wtedy to robiliśmy i tak bardzo często, to faktycznie.
No. O, tu ekran w tle. Trzeba puścić odcinek nasz.
O,
I w tle odcinek nasz. Widzisz, też pizza. Maksymalna pizza to była.
to jest wszystko.
Ale to było ostre, nie?
Było ostre, no bo my jedliśmy od najsłabszego do najostrzejszego zamiast odwrotnie i potem było ostro.
Ja nie mogę. O. Było ostro. No to co, powodzenia, panie kolego. Każdy ma dwie szklanki napojów, mamy Kolkę, mamy wodę, mamy czas start. No i co?
Jak coś, to się nie śmiejcie, 7 miesięcy tego nie robiłem.
To co? Pykam tutaj.
Po co mi się ręce, poczekaj.
Dobra, to co?
Stresuję się.
Zostaw łapkę w górę i obstaw, jaki będziemy mieli czas. Jak trafisz, to przypinam ci serce. I dawaj znać, kto wygra. O, jak trafisz, to...
6. Nie no.
3, 2, 1, poszło.
Ale twarda. No to.
O kurde. Aż żal, nie? No.
Taka dobra.
Tak głodny jestem.
Zabrany.
Ale dawno nie robiłem.
Zapchałem się.
No ja też. Czułem normalnie gulę.
Użyłem. Człowieku. Kurwa.
O! Masakra.
Kurwa.
No.
Ja już odpuściłem potem.
Żaba, ale kurde, ci powiem, masakra.
Ale jest taka dobra, że szkoda mi tak nie gryźć.
No ja to samo. Powiem ci tak, jak jadłem do połowy, to dopiero się szczaiłem tej, wiedząc na czas, nie możesz delektować się, a ja tak wiesz, czułem sobie smak. A nawet nie wiem ile było. 3 minuty, czyli było w dwie tam coś. No to pamiętam, że chyba miałem lepszy czas, więc wypadłem z wprawy.
Kiedyś miałeś lepszy brzuch.
Definitywnie. No, <laughs> stary iifym by zjadł.
Oj, ale powiem ci, że masakra. Tak szkoda było to jeść, tak szkoda. O, się odbija teraz. Normalnie czuję.
Już mnie język mi zdrętwiał już tak miał ten.
No.
To żucie jest męczące, chuj.
O ja, no. Jest to o tyle przypał, że po prostu jak jesz i ci tak stanie w gardle, to normalnie jest najgorzej, a jeszcze najgorzej jak sobie tym brzegiem przetniesz tutaj.
Mhm.
No, masakra.
Ja mówię, na bank się uduszę, nie?
No, <laughs> ale powiem ci, że tak dawno tego nie robiłem. Ewidentnie to ma wpływ. Praktykowanie tego to też powiem ci, że to nie jest dobry pomysł, więc jeżeli chcesz takie coś otworzyć sobie w domu, to przemyśl to i robisz to na własne ryzyko. <laughs> No, ale normalnie aż mi było żal.
Potem ktoś to musi przetrawić.
Jak jadłem tą pizzę, to mówię, kurde, szkoda, szkoda, szkoda.
Ach, no dobra.
Fajnie wyszło, dobre czasy, ale dobre czasy to są tutaj w tle, zobacz.
Ja już potem jak zobaczyłem, że tam... Jak zobaczyłem, że masz 2T, to mówię nie.
No. <laughs> A ja na końcu patrzyłem, że ty wziąłeś na 4 i ja mówię, ty, jak ty to zaraz zjesz, a ja jeszcze też miałem, ja jeszcze miałem 2, nie?
4.
I ja mówię, kurde, szybko idziesz.
Czuję, że mi się zmęczyły aż żuwacze tutaj.
No, ja też. Przed takimi wyzwaniami zawsze robiłem formę przed i po, więc kurde, jeżeli chcesz powrót takich odcinków, to dawaj znać, to możemy to dla ciebie zrobić i co jakiś czas jakiś taki zwałowy odcinek sobie z jedzenia na czas zrobić.
Myślę, że trzeba byłoby rozgrzać żuchwę wtedy.
No, mi się wydaje, że trzeba się obmyć i zakończmy to.
Chyba ty.
Aha, bo ty masz bez mycia! Dobra, więc challenge zrobiony, udało się fajnie to zrobić. Dawaj znać, czy chcesz więcej takich odcinków. Nie wiem, jaki był dokładny czas, ale około tam tych 3 minut, czyli nieźle.
Ty miałeś ze 3, ja miałem z minutę dłużej, ale była bardzo dobra.
No, ale bardzo dobra. No mi było żal jeść, mi było żal jeść.
Jeszcze jak 4 kawałki złapałem, mówię nie. Wyobraź sobie, wchodzisz na festiwal pizzy i 4 kawałki kładziesz, nie?
Ja nie mogę.
I ludzie się patrzą jak na debila.
Powiem ci tak, że tam, żeby dotrwać 4 kawałki, żeby mieć na talerzu, to jest ciężko, bo oni tam tak robią, że żeby jak najmniej zjadł. Pamiętaj, 10 tysięcy polubień i lecimy z kolejnym odcinkiem, więc to ty decydujesz, kiedy on się pojawi. Wpadaj do Maksyma na kanał, bo on teraz reaktywuje maksymalnie 2.0.
Bo ja się nie myję teraz.
Ale brudas.
Wytarłem ręce i buzię.
Normalnie brudas. Dobra, trzymaj się.
Poczekaj, jak pogadasz ze mną jutro.
<laughs> Trzymaj się. <clears throat> Ale żeby pizza stanęła. Trzymaj się i widzimy się w kolejnym odcinku już niebawem. Hej, dziadek.